To ty! Przyprowadziłeś Dorana?
Nie wziąłem go za rękę, ale odnalazłem sztandar, więc obiecał wrócić na zamek.
To dobra wiadomość. A więc o co zamierzałeś mnie prosić? Co mogę zrobić, żeby ci się odwdzięczyć?
Chciałbym przejrzeć zamkowe archiwum.
Na wstęp do archiwum może zezwolić jedynie Lord Gawan.
Ale chyba wiesz, jak otworzyć drzwi.
Bez pozwolenia mego pana mam związane ręce.
I co mam zrobić?
Pewnie już słyszałeś, że nasz pan znalazł się w trudnym położeniu. Pochwycili go orkowie.
Tak, wiem, kiepski żart.
Obezwładnili go, gdy słaby i ranny wracał z pola bitwy. Nijak nie mogliśmy temu zapobiec. Jeśli pomożesz nam uwolnić lorda Gawana...
Dość już usłyszałem. Gdzie są ci przeklęci orkowie?
Żyją w jaskini, na południe od zamku.
Albo wrócę z Gawanem, albo już nigdy mnie nie zobaczycie.
Jeśli chcesz przejść przez most na tereny orków, musisz znać hasło dla straży. Brzmi ono, nic nie jest tak złote jak srebrny honor.
Szanowanie.
Chcesz jakoś pomóc rannym?
Jak mogę pomóc?
W lesie za Srebrowodem znajdziesz staw. Rośnie tam stawucha. Jeśli będziesz w pobliżu, możesz mi przynieść kilka pęczków. Nie mam złota, ale mogłabym nauczyć cię co nieco o miksturach.
Dobrze. Będę miał oczy szeroko otwarte.
Bądź pozdrowiony.
I co, Smyku? Podoba ci się moja praca?
Tak, mógłbym się czegoś od ciebie nauczyć.
Hmm, rozejrzyj się. Wiesz, jak korzystać z młota i kowadła?
Tak sądzę.
Naprawdę. No to mam dla ciebie zadanie. Przynieś mi mój szkicownik, a pokażę ci kilka sztuczek.
Brzmi nieźle. To gdzie znajdę tę książkę?
Na południe od zamku stoi wieża strażnicza. Lubiłem tam przesiadywać i sobie szkicować. Ale pewnego dnia zjawili się jacyś przeklęci orkowie i mnie przepędzili. Na moje kowadło czarci pomiot!
I zgubiłeś książkę.
Szybko załapałeś, Smyku. Przynieś mi ją, a nauczę cię prawdziwej sztuki kowalskiej.
Poszukam jej.
Dobrze. Powodzenia.
Nikt tędy nie przejdzie! Zawracaj!
Nic nie jest tak złote jak srebrny honor.
Skąd znasz? No dobra, możesz przejść. Jeśli jesteś na tyle szalony.
Czego chcieć? To ziemię orków! Szurak tu mieszkać! Precz stąd!
Niedługo sobie pójdę. Ja tylko szukam książki.
Książka! A, tak, ładna! Dobra do brudne uczynki! Miła!
Brudne uczynki? Co to znaczy?
Być czyste uczynki i brudne uczynki! Książka dobra do brudne uczynki! Gładziutka!
Czyste, brudne, tobie to chyba wszystko jedno. Daj mi książkę, albo dowiesz się, czym są krwawe uczynki.
Nie! Szurak chcieć książka!
To szurak dostanie kopa w żyć.
Hurga Golor! Co jest? Zabierać to! Książka! Zabierać! Dać mi spokój!
No i o co to zamieszanie? Wielkie nieba, cóż za okropny smród.
Stać! Nikt tu nie wejść! Brama zamknięta!
Otwórz bramę! Muszę pomówić z Eragiem.
Brama zamknięta! Erak w środku, ty na zewnątrz. Ja pomiędzy.
Znasz jakiś powód, dla którego miałbym nie walnąć cię w twarz?
Nie, ale brama być zamknięta.
Sam ją sobie otworzę.
Brama zamknięta od środka. Piechur Daruk otworzyć, gdy ja kazać.
Co mam zrobić, żeby Daruk otworzył bramę?
Być miły dla Ogboż. Przynieść szkarawuda od Melok.
Szkarawuda? Melok? Kolego, nic z tego nie rozumiem.
Ogboż mówić wolno. Szkarawuda być wuda. Melok być szaman. Melok robić szkarawuda. Melok nie być tu. Ogboż nie mieć szkarawuda.
Przyniosę ci wódę od Meloga, a ty każesz Darukowi otworzyć bramę, tak?
Ty bystry. Bardzo bystry. Ty mieć orkowa krew? Trochę?
Ja ci pokażę orkową krew. Gdzie Melok?
Uciec! Ukryty. Na południe. Tam szukać. Za rzeka. Południe być tam, gdzie nie być północ. Rozumieć?
Zdobędę dla ciebie szkarawudę.
Hmm?